Lose both forward by a percentage.
Dzień dobry.
That leads to a cost on a bonus.
Dzisiaj będzie o panu Jamesie O'Keeefe oraz o materiale, który ostatnio wyciekł.
That way, you lose part of the bonus. I'm not trying to finesse this joke or that. You should try to get to 30%.
Jest to materiał, co prawda, z 2021 roku, ale James O'Keeefe był w stanie ten materiał zdobyć dopiero kilka dni temu i kilka dni temu ten materiał został przez Jamesa O'Keefe'a opublikowany.
My Hispanics try to get into the So let me say it. Asians in the US are not an underrepresented minority in technology. James O'Keefe here outside of IBM's corporate headquarters in Armonk, New York, and IBM Insider has provided us with an internal video showing the CEO of IBM, Arvind, coercion to fire people and take away their bonuses unless they discriminate in the hiring process.
Jest to dosyć ciekawe nagranie, które właśnie dzięki niemu mogliśmy obejrzeć. A James O'Keeefe, dla przypomnienia powiem, jest to pan, który poprzednio związany był z projektem Veritas.
Let me go deeper into Red Hat. Multiple leaders over the last year plus have been held accountable to the they're no longer here at Red Hat because they weren't willing to live up to the standards that we set in this space.
Nagranie dotyczy firmy IBM, która zresztą ostatnio zrezygnowała z reklam na platformie X po tym, jak Elon Musk według nich wyraził się w bardzo niedobry sposób na temat Izraela.
This conversation taking place every single day, and a lot of it's behind the scenes. Executives threatened to terminate yet another violation of one of the world, one of the most valuable, recognizable brands on
I jeżeli chodzi o to, kto jest głównym bohaterem nagrania, to jego bohaterem jest dyrektor generalny IBM Arvind Krishna.
Insider has provided us showing the CEO of Krishna coercion to and take
Podczas nagrania ujawnia wypowiedzi na temat praktyk zatrudniania pracowników w firmie IBM.
the hiring process. This comes on the following advertising X, they have discrimination.
Na nagraniu słychać, jak Krishna dyskutuje na temat premii dla pracowników. Chodzi tutaj o pracowników, którzy są już wyżej w firmie.
Zero tolerance. Suspended all advertising X.
Chodzi o pracowników, którzy są odpowiedzialni za zatrudnianie.
Let me add a couple of things I have to say around this.
Dokładniej mówiąc, chodzi o to, że jeżeli pracownicy spełniać będą cele i wymogi firmy dotyczące różnorodności podczas procesu zatrudniania, to wtedy premie takich pracowników odpowiedzialnych za zatrudnienie będą większe.
I think Arvind laid it out pretty well. Let me go deeper into Red Hat, because Arvind very much pointed out, I very much understand I am accountable. I hold Red Hat accountable. He holds me accountable as the board for all of IBM. But I also hold the leadership of Red Hat. Let me be very candid. Without an exception, provided multiple leaders over the last year plus who have been held accountable to the point they're no longer here because they weren't willing to live up to the standards that we set in this space.
Jeżeli takie cele nie zostaną spełnione, wtedy ci odpowiedzialni za zatrudnienie w firmie IBM stracą premię, stracą swoje bonusy po prostu. A o jaką różnorodność chodzi?
And so, as I said, I'm accountable to Arvind on this as to IBM.
Arvind Krishna podkreśla znaczenie zatrudniania większej liczby przede wszystkim latynosów i czarnoskórych.
For example, one of the I named a D&I lead person in reporting directly to me, and the D&I team sits on the has the D&I discussions, and working every single one of our take this conversation takes single day, and a lot of it's behind the scenes.
W nagraniu uchwycono komentarze Krishny na temat zatrudniania w grupach mniejszościowych. Krishna twierdzi, że Azjatów nie uważa się za niedostatecznie reprezentowaną mniejszość w branży technologicznej w Stanach Zjednoczonych i sugeruje, żeby dążyć do 13% reprezentacji czarnoskórych w taki sposób, żeby dostosować się do statystyk demograficznych.
Let me give you this stat. We're never going to cross DEI off our list of priorities. CEO of IBM terminated discriminate
Wspomina, że nieosiągnięcie tych celów w zakresie różnorodności może mieć konsekwencje finansowe dla kadry kierowniczej IBM.
Not to move percentage Paul
A ironia tej całej sprawy jest taka, że IBM, wycofując się jako reklamodawca z platformy X,
and I have been working together to apply those
Bonus if you don't
użył następującego stwierdzenia.
Krishna is using consideration
IBM ma zerową tolerancję dla mowy nienawiści i dyskryminacji i natychmiast zawiesiliśmy wszystkie reklamy na platformie X
on employees. That's also
I'm very
do czasu zbadania tej całkowicie niedopuszczalnej sytuacji.
not just all executives in the company have percent
Na nagraniu jest również Paul Cormier, którego w tej chwili właśnie widać.
So let me say, the U.S.
Jest to były prezes firmy Red Hat, a firma ta to firma należąca do IBM.
minority in on gender
Mówi ten pan, że pracownicy IBM, którzy nie spełnili tych wymogów, byli z firmy zwolnieni.
Companies on be using process. These
Jeżeli chodzi o społeczności według IBM niedostatecznie reprezentowane, to nie chodzi tylko o Azjatów, o czarnoskórych, czy też o Latynosów, ale chodzi również o ludzi, którzy mają konkretną tożsamość płciową lub też płeć.
Indiana, Kentucky, Paul disclosed employees, but we at OMG fired our tip line contact.
Na przykład kobiety są mało reprezentowane.
We'd like to speak to you.
A jeżeli chodzi o ten cały cyrk związany z Diversity, Equity and Inclusion, czyli z falą, która rozpoczęła się kilka lat temu, to jest takie zjawisko oznaczające po prostu różnorodność, równość i włączenie społeczne.
States it shall employment practice for an employer or refuse to discriminate in terms color, origin.
To takie wielkie słowa, które moim zdaniem również wielkimi krokami podążają niestety w kierunku Polski.
Of CEO of IBM also Asians private leak recording.
A Diversity, Equity and Inclusion rozpoczęło się od Bidenowego zarządzenia wykonawczego.
underrepresented.
Equity
Zarządzenie to jest z roku 2021, konkretnie z czerwca
odd IBM talking
Our last question is about diversity, equity, and
2021 roku, a zarządzenie wykonawcze
the progress in promoting
ma podobną nazwę i chodzi w nim o rzekomo równouprawnienie, równość i różnorodność oraz włączenie pewnych grup
and holding accountable. That executive is dismal.
Elon
społecznościowych w siły robocze.
against DE
A może raczej
last week.
o stworzenie pozoru takiej właśnie równości.
Allison for comment and Paul.
Niedawno również, niedługo po tym, jak to nagranie zostało upublicznione, Elon Musk skrytykował to nagranie, a właściwie odniósł się do tego, a jeszcze wcześniej skrytykował cały ten program DEI, czyli Diversity, Equity and Inclusion.
This is James News looking. I do not.
Wypadałoby sobie zadać pytanie, czy takie praktyki w ogóle mają przełożenie na jakość usług, którą otrzymujemy w niektórych takich firmach na przykład, czy chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby po prostu
But speak with Elon Musk abolish like this. IBM canceling their advertising
była ta pozorna różnorodność i równouprawnienie.
include more here. This video is 2021
Na przykład niektóre linie lotnicze też stosują takie praktyki, że nie zatrudniają pilotów w oparciu na kwalifikacje tych pilotów, tylko w oparciu na kolor skóry, bo akurat na przykład w tym roku być może za mało ludzi, za mało pilotów zatrudnili, którzy są czarnoskórzy.
from side IBM, one of the world corporate headquarters inside New York City. Brands companies in Dow Jones, one of the main indicators health U.S.
Tak więc cała ta szopka jest naprawdę szopką.
stock markets. This is James O'Keefe, Coast to County reporting.
I tak to wygląda. A Elon Musk, tak jak wcześniej powiedziałam, również odniósł się do tego nagrania.
Question is about diversity, equity,
Arvind Krishna spotkał się z krytyką z jego strony za podwójne standardy.
IBM progress and promoting underrepresented minorities and holding
Musk skomentował ten post i to nagranie, stwierdzając, że jest to wyjątkowo niepokojące i oczywiście nielegalne, co oczywiście jest nielegalne, dlatego że tak zwany Title VII mówi, że nie powinno być żadnej
Red Hat representation to the as IBM does.
That not realize, but Paul is part of that executive pool, right?
dyskryminacji ze względu na rasę, a teraz to wszystko jest w Ameryce odwracane. Dlaczego to ma znaczenie? Rzekome podwójne standardy stosowane przez IBM spotkały się z krytyką, a właściciel Babylon Bee, Seth Dillon, zauważył, że Big Blue wycofał z platformy X swoje reklamy, tak jak wcześniej już powiedziałam, powołując się na zero tolerancji dla mowy nienawiści i dyskryminacji, jednocześnie
I'm very respectful executive. That is not my direction. All executives in by 1% underrepresented US underrepresented minority However, gender, we take got to move forward by a percentage. That leads to your bonus.
karając osoby pracujące tam, które nie dyskryminowały wystarczająco w procesie zatrudniania nowych pracowników.
If you lose your bonus. And Paul and I have been say, okay, how do we apply those deeper into the organization?
Musk, tak jak powiedziałam, przyłączył się do rozmowy, mówiąc, że jest to niezłą ironią.
It's not when I looked at our entire
A jeżeli chodzi, a to już taki jest komentarz ode mnie, jeżeli chodzi o całą tą szopkę dotyczącą równości, to czy zastanawialiście się na przykład, dlaczego w takim NBA, gdzie jest mnóstwo czarnoskórych, którzy grają w koszykówkę, dlaczego tam na przykład nie zatrudnia się więcej białych albo na przykład więcej Azjatów?
6 15 days a year, I think we're tens of thousands. 40% points on this, I'll round up 1% our executive earnings, which implies that we want to get to demographic. I'm not trying to finesse it.
Czy to też jest w pewnym sensie dyskryminacja?
So for that, we try to get to 15 points again.
Ode mnie na dzień dzisiejszy to już wszystko.
Gender,
Serdecznie pozdrawiam.
somewhere in the mid-30s, I think, for all of IBM. But I think if I